Top 5 obrońców w becie Inazumy Eleven Victory Road. Miejsce piąte. Grubas, to znaczy Jack, ten wielki tłuściok z Raimona, wyciąga aż 256 statystyki obronnej. Jego technika MIR jeszcze bardziej mu pomaga. Miejsce czwarte Netan, jeden z szybszych zawodników na całym globie. Posiada on 260 statystyki obronnej. Dodatkowo ma on specjalną taktykę, wirujące cięcie. Miejsce trzecie Haizaki, napastnik trzecim najlepszym obrońcą. Jak widać, posiada on aż 272 statystyki obronnej. Dodatkowo ma też technikę Hisatsu, skrzydło zniszczenia. Miejsce drugie Goker, lodowy obrońca drużyny Diamond Dust. Posiada on aż 282 statystyki obronnej oraz ma on aż dwie techniki Hisatsu broniące, Mroźna Kradzież oraz Pas Asteroid. Miejsce pierwsze, najlepszy obrońca w całej grze, Zohen, czołowy obrońca samego Genesis. Ma on aż 294 statystyki obronnej oraz posiada również takie same techniki Hisatsu jak Goker. Jak wygląda wasz ranking? Kogo byście zmienili? Dajcie znać w komentarzu.